Uda ci się, człowieku, uda ci się przeskoczyć bariery codzienności. Uda ci się wznieść na szczyty swego jestestwa. Uda ci się, bo jesteś dobry, czuły, kochający. Wszak czytasz znaki, które są wszędzie. Zauważasz, że wszystko ci mówi. Wszystko. Kwiaty, które mają sucho, pokazują: podlej mnie. Drzewa otulają inne, mniejsze, te, które dopiero wzrastają, pokazują, że opiekujemy się nimi. Nie przejmuj się, człowieku. Wszystko ci mówi, że żyje, że jest. I to zwierzątko przychodzące pod twoje drzwi pokazuje ci, że chce jeść. Wszystko daje ci znaki. I człowiek, który gdzieś blisko ciebie, może smutny, pokazuje ci, że potrzebuje twego wsparcia, dobrej rady, uczucia. Taki jest świat i miłość wszędzie jest i tak bez liku można wymieniać. Przecież jesteś uczuciem, dobrem, szlachetne twe serce i przecież rozumiesz. Człowiek kocha tę przestrzeń życia. Cieszy się szczęściem, gdy ktoś tego doznaje, bo widzi, że też tak może. Cała przestrzeń woła i pokazuje: jestem. Wszystko dookoła, a ty w tym świecie.
Co tak zaprząta twoje myśli? Co nie daje ci spokoju? Czy to tak zwany realizm życia? Że taki ktoś realny? Ktoś? Na czym ten ktoś ten realizm tworzy? Co takiego jest realne, że dotkniesz, że smakujesz? Możesz dotykać, możesz smakować, przecież masz ku temu wszelkie predyspozycje. Co tak nie daje ci spokoju? Przecież znaki wszędzie masz. Zrozumienie świata rzecz ułatwia twoje zadanie. Zrozumienie każdej sytuacji bez agresji, bez zasilania potępianiem. Czy zauważyłeś, że kiedy potępiasz, negujesz, sam zaraz lekcję otrzymujesz? Kiedy nienawidzisz kogoś, kiedy nie chcesz czegoś zrozumieć, bardzo podobne doświadczenie zaraz dostajesz? Czy zauważasz te niezwykłe zasady, które rządzą światem? Uda ci się żyć w świetle swoim wewnętrznym. Ono daje ci wolność, miłość, młodość. Wtedy zauważasz, że jakoś wolniej ci żyje się, że lepiej, że jakiś dzień długi, że spokojniej. Nikt ci nie powie, jak masz żyć. Sam na sobie każdy eksperymentuje. Cały ten czas uczymy się poszanowania życia i drugiego człowieka. Cały czas nie oddalając się od siebie, bez sprzeniewierzania się sobie ani drugiemu człowiekowi. Tylko miłość.
Uda ci się. Uda ci się życie dobre wieść.